Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Dilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka z racji żywnościowej. A w dzisiejszym odcinku to, czyli nic innego jak włoska racja żywnościowa, i jestem bardzo szczęśliwy, że wreszcie mogę ją wam pokazać. Szczęśliwy nie bez powodu, ponieważ tego typu włoskie racje chodzą po około 100 euro plus wysyłka, czyli mówimy tutaj o bagatela około 500 złotych, a ja. Jakimś cudem zapłaciłem za to tylko 95 zł. Powiem wam, okazja życia. No i tutaj muszę podziękować jednemu z moich widzów, który na Facebooku wysłał mi link do tej aukcji i napisał: Hey Gar jest włoska racja na Allegro. Widziałem, że jeszcze jej nie nagrywałeś, tak więc może się zainteresujesz. Ja sobie popatrzyłem, mówię w głowie: nie, A nie mam przecież 500 zł na rację. Patrzę, a tam sklep sprzedaje rację za 95 zł. Nawet nie wiecie, ile zajęło mi kupno tej racji. Chyba pół sekundy. Tak więc wreszcie udało się znaleźć włoską rację, wreszcie mogę ją wam pokazać. Bo ja za nią śmiałbym, dałbym nawet 300 zł, ale kiedy widzę te 500 zł i na przykład miesiąc czekania albo dwa tygodnie czekania i kurier i jeszcze te ceny za kurierów o wiele, o wiele za duże niż by się mogło wydawać, no to mi się zawsze odechciewało. A tutaj informacja odwida, że na Allegro ktoś coś takiego sprzedaje i wreszcie mogę wam to pokazać. Jeśli na Allegro albo gdziekolwiek indziej znaleźlibyście jakieś racje, które na przykład nie nagrywałem, i są one po jakich cenach tak de facto, to śmiało możecie mi linki podsyłać. Ja do 400 do 500 zł mogę jeszcze wydać. wtedy będę co najwyżej 200-300 zł stratny na odcinku, można powiedzieć w cudzysłowie. Ale będzie to na pewno coś ciekawego i coś nowego. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. A tradycyjnie jeszcze zanim przejdziemy, chciałbym podziękować mojemu już ponad rocznemu partnerowi czyli G2A. Jeśli tani chcecie kupić gry, to zapraszam właśnie tam z kodem Silgar 3% cashbacku. Dziękuję za wszelkie wsparcie. W takim razie przejdźmy od razu do racji. Włoska racja żywnościowa moduł C. Żałuję, że nie inny moduł, ponieważ włoska racja żywnościowa jest jedyną racją żywnościową na świecie, która na śniadanie daje nam alkohol. Dosłownie. Dostajemy likier. Ale i tak myślę, że będzie naprawdę interesująco. Racja została stworzona w 2017 roku i jest datna do spożycia do 07.08.2019, czyli na dzięki kiedy to nagrywam, jeszcze mam dwa miesiące. Śmiało. Dalej mamy numer kontraktu. Jak i co ciekawe, numer tej właśnie racji. Jest to bardzo interesująca rzecz, że nawet coś takiego w statystykach prawdopodobnie trzymają. Przód wygląda mniej więcej tak, widać, że była magazynowana w dosyć dziwnych warunkach, ponieważ tutaj jest coś bardzo klejącego, bardzo mokrego. Mam nadzieję, że to nie jest wnętrza, tylko z zewnątrz. Ale ogólnie mówiąc, wygląda to dobrze i co najważniejsze, jest zamknięta. Cała racja jest to racja 24-godzinna i waży ponad 2,5 kg. Jeśli chodzi o wymiary: to są naprawdę duże. Z tyłu znajduje się rozpiska, co znajduje się w środku w języku włoskim, angielskim oraz, co ciekawe, francuskim. Cała racja jest podzielona na tak jakby trzy kartoniki, czyli na śniadanie, obiad i na kolację. Dzisiaj sobie to wszystko przetestujemy. Czy też tak, jak tutaj jest napisane, śniadanie, lunch i kolację. Nie przedłużając, czas to otworzyć. Cała racja jest w foliowym, bardzo mocnym worku. I tak to wszystko wygląda. Mmm, ale coś mi tutaj zapachniało. Karton numer 1, karton numer 2, cięższy i większy od pierwszego, czyli lunch, i karton numer 3, czyli kolacja. Bardzo fajny pomysł na podzielenie tego w taki sposób. Ciekawe, białe kartoniki z oliwkowym wykończeniem u góry. U was to jest bardziej szarawe, tak to kamera widzi, to jest bardziej oliwkowe. No i mamy całą rozpiskę, co znajduje się w danym kartoniku. My to po prostu otwórzmy. Zacznę od śniadania. Całość jest spakowana na styk. Wszystko idealnie się trzyma, praktycznie nie lata, kiedy jest zamknięte. Bardzo fajnie. No to zaczynajmy w takim razie. Bisko to dolce czy nic innego jak słodkie ciasteczka, 50 gramów, czy też bardziej powinienem powiedzieć herbatniki. Następnie coś, co wygląda jak zwykła torba, papierowa. I to nie jedna torba, co ciekawe papierowa sztuk 3. Można powiedzieć, że taka instrukcja racji, ponieważ jest tutaj dosyć szczególna rozpiska, jak i opis tego, co znajduje się w środku i jak dane danie powinniśmy przygotowywać. Szczoteczka, sztuk 3. Idealnie. Miałem kupić akurat szczoteczkę, bo mam wyjazd służbowy, nie będę musiał nic kupować. Jak tam widzicie, racje przydają się w życiu. A to jest akurat bardzo ciekawe, ponieważ nie dość, że jest to pierwsza racja żywnościowa, którą otworzyłem i w której jest już w środku pasta do zębów, to dostajemy aż trzy szczoteczki. To jest absurdalnie duża ilość, jak na rację żywnościową. Bardzo fajnie. Zwykłe chusteczki, cukier, kawa instant, wykałaczka, prawdopodobnie do zębów, cukierki, tabletki do odkażania wody, czekolada w takiej małej formie minimum 49% kakao, ponownie cukierki owocowe, tym razem czerwone. Jest to nic innego jak zagęszczone słodkie mleko, czyli coś co w Polsce jest znane jako idealny deser, który je się prosto z tego. Normalnie używa się to do kawy, no ale my to zjemy po swojemu. Jest jedna tubka. Paliwo do Sbita, sztuk 6. I oto jest Sbit bardzo porządnie wykonany, bardzo minimalistyczny, ale jakość wykonania tego Sbita zdecydowanie odchodzi od tego, który chociażby jest dostępny w polskiej racji. Strasznie dobrze to jest wykonane. Wow! Pomimo tego, że to jest po prostu kawałek blachy i nic więcej, to jakość wykonania tego naprawdę mnie zaskoczyła. Bardzo ciekawie to wygląda, zostawi sobie na jakąś podróż w przyszłości. Zapałki bez jakichkolwiek oznaczeń. I niestety wyglądałem, jakby to były zwykłe, normalne zapałki, nie jakieś sztormowe. I jeszcze dwie wykołaczki więcej, czyli jeśli chodzi o dbanie zębów, to mamy tego mnóstwo szczoteczki, pasta do zębów, trzy wykołaczki. Chyba o to dbają. Śniadanie za nami, czas na obiad. Karton numer dwa, lunch. Papierowe chusteczki, a u góry widelec, łyżka i nóż. Krakersy, 50 gramów. To mnie akurat bardzo zaintrygowało. Jest to, jeśli się nie mylę, sałatka owocowa w takiej puszce. Jedyne, co ciekawie wygląda, to moim zdaniem ta etykieta z przodu, ponieważ ona mi się kojarzy jakoś, nie wiem, z latami 80., 90. No w każdym razie strasznie staro to tak można powiedzieć, wygląda. Tak klasycznie. Cała jedna duża pucha zupy. Mam tutaj również rozpiskę jest woda, są potem warzywa, marchewka, ziemniaki, fasola, pulpa, pulpa pomidorowa, koncentrat z pomidorów, oliwa. Myślę, że to może być naprawdę interesująca zupa. Puszka numer 3, czyli tuńczyk z groszkiem. Jeszcze jedna sztuka krakersów, Ener mix czyli taki jakby napój energetyczny w tabletkach, bardzo ciekawa opcja. Tutaj są NR Wit, czyli można powiedzieć takie witaminy energetyczne, jakkolwiek to na polski nie przetłumaczyć. Cukier i kawa. Jestem ciekaw, czy kawa będzie dobra w tej racji. Hmm. I to jest cały lunch. Mało tutaj dodatków, mało akcesoriów. Wszystko znajdowało się praktycznie w śniadaniu. Na lunch mamy takie prawdziwe, mocne, już pełne, powiedziałbym posiłki, czyli jest tu jakaś ryba, jest jakaś zupa, jest jakaś fajna sałatka i to wszystko do zagryzienia krakersami. Idziemy na kolację. Karton numer 3, kolacja. Batonik owocowy, ponownie chusteczka ze sztuczcami, tym razem aż dwa widelce, jedna łyżka, jeden nóż. Krakersy, widzę, że we włoskich racjach tyle samo krakersów co u nas Panzer Filet z makreli, otwórzmy to. Tak jest, zwykła puszka makrela, oleju. Batonik numer dwa. Makaron z fasolą. Czyli można powiedzieć takie danie główne, 400 gramów makaronu, fasoli i jakiegoś pewnie sosu, obstawiam, pomidorowego. I na sam koniec ponownie cukier, i kawa. Okej, okay, podzieliłem sobie to plus minus. Mamy śniadanie, obiad, kolacja. Jak sam widzicie, jest tego dosyć sporo i powiedziałbym, że nie ma tutaj zbyt dużo powtórzeń, nie licząc tak naprawdę krakersu. Na śniadanie mam coś innego, na obiad mam coś innego, na kolację mam coś innego. Nie wiem, czy też rozróżnienie tych trzech posiłków na trzy osobne kartony, za które oczywiście ktoś musi zapłacić, czyli pewnie włoscy podatnicy, jest jakikolwiek duży sens w tym, ale rozumiem ogólnie mówiąc całą ideę kryjącą się za tą dosyć sporą racją. Pozwólcie, że ja teraz to wszystko Przygotuję i zawołam Was, jak już będzie gotowe. Cała włoska racja jest już przed nami. Oczywiście, tradycyjnie jak to u mnie, są tutaj rzeczy tylko i wyłącznie unikatowe, tak więc jeśli coś się powtarza, na przykład batoniki, czy też jakieś napoje, bądź krakersy, no to oczywiście widzicie tutaj po prostu po jednej sztuce, więc jest tego ogólnie mówiąc trochę więcej. Wygląda to ciekawie, wygląda to plus, minus kolorystycznie. Widać, że to, to i to głównie się skupię tutaj na pomidorach, tak więc jestem dobrej nadziei, że będzie to fajnie smakować. Jednak być może spodziewam się czegoś trochę więcej, ale nie oceniajmy racji po okładce. Zobaczmy po prostu, jak to będzie smakować. Ok, bardzo fajnie mi tutaj pachnie, tak więc czas przejść od razu do jedzenia. Zaczniemy od rzeczy na ciepło, żeby je jeszcze zjeść na ciepło, a potem skończymy na jakichś ciekawych przekąskach. Danie główne, czyli makaron z fasolą. Wygląda niezbyt apetycznie, wygląda jak typowa papka i pewnie tak samo, taką samą będzie miała konsystencję. Nie wygląda to fajnie, z puszki po prostu wyleciał taki idealny klops, który wyglądał jak druga puszka w środku i udało się to jakoś fajnie podgrzać, ale wygląda to moim zdaniem aktualnie dosyć e, słabo. Ani jakoś apetycznie, ani jakoś kolorystycznie, ani jakoś żywo, po prostu zjedzmy. Mhm. Jeśli chodzi o smak, gdybym zamknął oczy i ktoś by mi to włożył do buzi, to nigdy w życiu bym nie powiedział, że to jest makaron. To jest dosłownie, jakbym jadł jakąś papkę dla dzieci z jakimś smakiem. W zestawie jednak mam sól i jestem ciekaw, czy ona coś tutaj zdziała. Ponieważ wydaje mi się, że to jest jedyne danie, w której sól może mieć jakieś większe zastosowanie. Spróbujmy teraz. Mhm. Sól tutaj wydobyła troszkę takich dodatkowych smaków, ale ta konsystencja papki dalej gdzieś tutaj siedzi. No i mimo wszystko, teraz to jest po prostu zwykłe, troszkę słone danie. Nie wiem do końca, co to jest. Jest to papka, makaron i trochę fasoli, która już dawno przestała być fasolą. Nie jest to złe danie, jest kaloryczne, na pewno nam dostarczy sporo energii, wiadomo, że o to właśnie w chodzi, ale tradycyjnie, jak to u mnie, ja jednak to oceniam pod względem i też walorów smakowych, żeby porównać do innych racji, które naprawdę mają dobre dania główne. To jest jednak jedno z tych słabszych. Od papka z jakimś smakiem nic więcej. Nie spodziewałem się tego. Włosi i makarony, coś tutaj nie wyszło. Napój, jak sam widzicie, jest tylko i wyłącznie... Kawa. Ponieważ w tej raz jest tylko i wyłącznie kawa. Kawa już z lekkim dodatkiem cukru, kawa niezbyt mocna, niezbyt gorzka, nie ma takiej goryczki, można powiedzieć na końcu, jak ja tam nazywam takiej smowy. Kawa smaczna, bardzo fajna, wyrównana, dobra, mnie osobiście smakuje. I to nawet bez cukru, a możemy sobie ją jeszcze za chwilę posłodzić. Bardzo fajnie zrobiona kawa. Jak na instant kawę, zdecydowanie najwyższa możliwa półka, jeśli chodzi o racje żywnościowe. Bo ten drugi napój, który myślałem, że to jest po prostu napój energetyczny w tabletkach, okazało się, że to nie jest napój. To jest po prostu tabletka. Czy też bardziej powinienem powiedzieć cukierek. Jest to nic innego, jak taki cukierek multivitaminowy z minerałami itd. itd. Tyle. Mam taki fajny, leciutko orzeźwiający, leciutko kwaskowaty smak. Fajny cukierek, uzupełniam trochę minerałów, próbowałem to rozpuścić w wodzie, ale po prostu się nie da. Jak już rozpuściłem, wszystko wygniotłem, mocno wymieszałem, to był bardzo modły, niedobry posmak. Jest to po prostu nic innego jak, taki, jak taka tabletka z minerałami, którą bierzemy po prostu do ust. Danie na ciepło numer dwa, czyli zupa warzywna, można powiedzieć, czy też zupa z warzywami. Tutaj już jest wręcz przeciwieństwo dania głównego, jest piękna, jest czerwona, bardzo, bardzo fajnie pachnie. I widać tutaj, że też trochę tłuszczu jest, tak więc dobrze, kalorycznie. No i to po prostu wygląda o wiele, o wiele lepiej. Ziemniaki, groszek, marchewka, fasola. Bardzo fajny zapach. Mm -hmm. I również pod względem smaku jest to przeciwieństwo tego. To jest takie danie mdłe, papkowe, bez jakiegoś, mm, można powiedzieć, wyróżniającego się smaku. Tutaj wręcz jest inaczej. Jest to bardzo, bardzo fajne, bardzo dobre i bardzo aromatyczne danie. Mm. Nie jestem wielkim fanem tego typu zup, ponieważ jest tutaj groszek, a groszek ma bardzo specyficzny dosyć smak i on ten smak bardzo mocno potrafi oddać w zupie, tym bardziej w takiej, która w jednej puszce leżała już dwa lata, więc jest tutaj bardzo mocno groszek wyczuwalny, ale mimo tego moim zdaniem jest to bardzo dobra zupa. Mm. Jest fajna, aromatyczna, dobrze przyprawiona. Troszeczkę pieprzu bym jeszcze dodał, ale zobaczcie, jak tutaj jest mnóstwo warzyw. Nieważne ile łyżek bym wziął, zawsze mam pełną łyżkę warzyw. To naprawdę potrafi zapchać. Jest to po prostu bardzo smaczna zupa. Wiem, że to już mówię trzeci raz albo dziesiąty. Zostawię sobie to na później, a my przejdźmy do następnych rzeczy. Skoro tu był groszek, to przejdźmy do groszku. Właśnie. Tuńczyk i groszek. Interesujące połączenie. Zapach fenomenalny, w co się powiedziałbym takim paprykowym. Od razu jedną rzecz, którą zauważyłem, jak już coś tutaj sprzątam. Te chusteczki są absurdalnie złe. To jest tak twardy papier. Się czuję jakbym bardziej niż papierem, jakbym plastikiem coś próbował wytrzeć. Strasznie dziwny materiał, bardzo dziwny materiał. To nie jest, to nie jest papier, to jest dosłownie jak plastik. Ale spróbujmy. Tuńczyk w takiej ogromnej wręcz porcji, praktycznie dwie trzecie puszki zajmuje sam tuńczyk. Cały, nie jakieś kawałeczki małe. Weźmy wszystko na raz. Groszek, tuńczyk, sos. Mmm. Ale to jest pyszne. To jest pyszne z kilku powodów. Po pierwsze, groszek nie ma tutaj żadnego smaku. Stracił swój smak i na szczęście tego smaku nie przekazał dalej. Tak więc, groszek można powiedzieć, jest takim miłym, fajnym zapychaczem całości. Dwa, sos. Ten sos, ten olej z papryką i z tym jeszcze sosem, które jest tuńczyka, jest tutaj wręcz fenomenalny. Jest bardzo, bardzo aromatyczne. No i opcja numer trzy czyli tuńczyk. Nie jakieś kawałki, tylko po prostu dobry kawałek ryby, który już tutaj trochę siedział, ponieważ trochę zmiękczał, ale dalej jest ten fenomenalny smak tuńczyka w połączeniu z tym sosem, to robi genialne wrażenie. Bardzo dobre. Mm, może jak kiedyś do Włoch pojadę, to czegoś takiego będę szukał, jeśli najdzie mnie ochota na takiego Tuńczyka z puszki. Bardzo dobre też. Jaki tuńczyk? To makrela. Makrela w oleju. Troszeczkę tego oleju odlałem, żeby tutaj mi się wszystko na biurko nie wylało. Przepraszam Was za te odgłosy, ale chyba mi tutaj drzewa wycinają albo kiwie, co? Makrela. Mmm, makrela w oleju. Ni mniej, nic więcej. Jakichkolwiek dodatków brak. Taka możliwie najtańsza, najbardziej podstawowa wersja makreli w oleju. Tyle. Gdyby mi zostało trochę sosu tego tuńczyka, to myślę, że tę makrelę dałbym do tego sosu i wtedy by powstało wręcz idealne takie, można powiedzieć, połączenie. Ewentualnie, gdybym widział jeszcze jakieś zastosowanie tej makreli, to albo żeby to dodać do tego, żeby mieć trochę więcej smaku, albo żeby to dodać do tego i mieć swego rodzaju zupkę rybną z warzywami, jakkolwiek by to nie brzmiało. Wtedy to by było smaczne. Tutaj to jest po prostu makrela w oleju. Taką, którą możemy kupić w każdym pierwszym lepszym sklepie z makrelami w oleju. Jest dobra, jest bardzo dobra. Ale to jest po prostu makrela oleju. Paradoks mojego osiedla jest taki, że oni zawsze pracują wtedy, kiedy wszyscy ludzie już wracają z pracy. Nie wiem czemu. Okno zamknięte, przechodzimy dalej. Zaczniemy sobie od witaminki, czyli od białych tabletek, które bardzo ładnie i żółto wyglądają za tym opakowaniem. Witaminy, ni mniej, ni więcej, brak smaku, brak czegokolwiek. Nie wiem do czego to porównać. Poczu czułem się właśnie jakbym trochę gryzł, trochę powykał, jakiś proszek bezsmakowy. Owoce. Mam ochotę naprawdę na owoce, ponieważ to danie, to danie i to danie są naprawdę mocne i aromatyczne. Tym bardziej kawa, która tutaj jest, bądź innego tutaj nie ma. Więc owoce. Puszka z owocami, czyli tak zwana sałatka owocowa. U samej góry widzimy, że mamy syrop, tak więc zaczniemy sobie od tego. Mam ochotę to wypić. Mmm, bardzo fajny, trochę brzoskwiniowy, trochę ananasowy. Bardzo mi smakuje. Widelec. I spróbujmy sobie tutaj trochę tego. Jest brzoskwinia, jest ananas i jest coś jeszcze. Mmm, to jest winogrono. Bardzo fajny i miły dodatek. Zawsze to powtarzam w ratach żywnościowych, że tego typu rzeczy, czyli po prostu albo świeże owoce, albo świeże warzywa, to jest coś naprawdę fenomenalnego. Kiedy w gąszczu tego całego jedzenia, które siedziało w puszce, nie wiadomo kiwi ile, i z pewnością nie jest świeże w pewnym sensie, a jak już to dosyć mocno przetworzone no to porównanie czegoś takiego i dostanie po tym wszystkim trochę owoców, albo trochę świeżych warzyw, świeżych na tyle, na ile to można powiedzieć, że są świeże, z puszki, ale coś takiego, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna odmiana po tym wszystkim. Hmm. Tym bardziej, że tutaj nie mamy, powiedzmy, samego ananasa, albo sami brzoskwini z puszki, tylko jakiś taki miły miks. Tego typu sałatki owocowe, bardzo fajny pomysł. Chociaż tutaj pewnie zbyt dużo kalorii nie ma, nie licząc pewnie syropu z cukrem, no to jest coś bardzo, bardzo smacznego. Przepyszne. Bardzo fajny pomysł i bardzo fajne połączenie owoców. Mleko zagęszczone. Wiadomo, jak to się je, wiadomo, jak to się za dzieciaka kupowało, ale prawdziwym przeznaczeniem tego typu mleka jest nic innego, jak słodzenie kawy. Tak więc spróbujmy. Chyba trochę przesadziłem. I wymieszajmy sobie to wszystko. Kawa, tak jak wspomniałem, jest bardzo taka wyrównana. Nie jest ani mocna, ani słodka. Bardzo fajna kawa, taka idealna dla mnie w sam raz. Zmienił się leciutko kolor całości. Kawa jest w miarę ciepła, więc powinno się fajnie to wszystko rozpuścić. Nie wiem, czy to widzicie wszystko na kamerze. U mnie już to wziął taki kolor, powiedziałbym, kawy z mlekiem. Spróbujmy. Zrobiła się trochę słodsza, trochę bardziej mleczna, mniej taka gorzka. Dobre, ale moim zdaniem to jest marnotrawienie mlecznego, słodkiego mleka w stópki. Mmm, od razu lepiej. Oczywiście trochę sobie ja robię, trochę nie. Jest to bardzo fajne połączenie, ponieważ taka jedna tubka ma ogromną ilość kilokalorii. Jest to nic innego jak po prostu cukier w cukrze. No ale można oczywiście to, jeśli ktoś lubi, posłodzić kawę, bo tutaj mamy tylko kawę, nic więcej tutaj raczej nie posłodzimy. Albo można to zjeść prosto z tubki, albo z jakimś słodkim krakersem, czyli tym właśnie ciemniejszym. Za chwilę i do tego też przejdziemy. No ale kto powiedział, że nie można tego jeść, tego jeść po prostu prosto z tubki? Jest to ogromna, bardzo mocna, bardzo szybka dawka kalorii z cukru. Mi smakuje. Zanim przejdziemy do ostatnich łakoci, krakersy. Tutaj wersja bardziej słodka, co nawet czuć w rękach od razu, i wersja bardziej słona, czyli taki typowy krakers. Mmm, twarde. Ale moje zęby już się nauczyły na panzerwaflach polskich. Smaczne, słone, powiedziałbym, że mają wręcz taką idealną ilość tej soli, przynajmniej dla mnie, i bardzo, bardzo mocno chrupiące. Bardzo fajne krakersiki. Trochę, Trochę za twarde ale z pewnością można jeść. Czy to z zupą, czy to z tym daniem, czy to do jakiejś rybki. Jak najbardziej te słone krakersy, dobra opcja, a dostajemy tego razem 150 gramów, tak więc to jest dużo. Szkoda, że się tego bardzo niestety pokruszyły. I teraz wersja słodka. Powiedziałbym, że bardziej mleczne, bardziej słodkie, tak samo chrupiące, mniej twarde i troszkę bardziej tłuste. To czuć w buzi i czuć od razu, jak się dotyka. Te tutaj, powiedziałbym, słodkie krakersy są właśnie takie lekko tłuste. Maślane, o! O, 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 o! I w smaku i w dotyku. Czuć to po prostu, że jest tutaj troszeczkę masła. Bardzo fajna, miła zmiana tego. Zjemy coś słonego, które za dużo od tego słonego będzie, to pewnie nam się zchy właśnie czegoś takiego. Czas na batonika i na czekoladę. Zaczniemy od czekolady. Taka oto mała, jedna tabliczka. Widać, że troszkę tutaj powietrza również dostało się. Widać, że tutaj również i czekolada troszkę się rozdzieliła, ale nie ma żadnego problemu. Pachnie czekoladowo, mlecznie. Hm. Tutaj akurat nie ma zaskoczeń. Jest to po prostu czekolada mleczna, mmm, ale z małą ilością kakao i czuł tutaj taką typową słodycz z czystego cukru. Smaczna czekolada, ale ta z tych tańszych, do której dodaje się sporą ilość cukru. Jest bardzo słodka. Zjadłem tak trzy czwarte, trochę tutaj mi się zostało <laughs> i już czuję, że się przesłodziłem. I prawie na zakończenie, batonik owocowy. Tych batoników były aż tu dwie. Udało mi się dostać do środka. Wygląda to mniej więcej tak, jak taka zbitka Owoców i trochę zboża. Nie ma tutaj żadnych opłatków, można powiedzieć, jak ja to nazywam, w typowo polskich batonikach tego typu. Pachnie bardzo fajnie, pachnie żurawiną. Spróbujmy. Bardzo delikatny, bardzo puszysty, fajnie sprasowany. Nie tak mocno, nie tak bardzo zwarcie. Czy ten bardzo fajny. Owocowy posmak, jaki również te zboża się tutaj pojawiają po chwili. Bardzo dobry batonik. Jeśli chodzi o taki mój prywatny ranking batoników owocowych, bo to występuje w wielu różnych racjach, to zdecydowanie klasyfikuje się do tej górnej części, naprawdę wysokie miejsce by dostał. Bardzo, bardzo dobry batonik owocowy. Mm. Mi bardzo smakuje, ponieważ nie dość, że mamy tutaj bardzo mocny taki fajny owocowy posmak jak i również tutaj mocno są do zboża wyczuwalne, to chodzi tutaj o tą konsystencję. Ona jest taka delikatna, bardzo puszysta. Wiele różnych takich, tego typu właśnie batoników owocowych, owocowo-zbożowych można powiedzieć, są bardzo mocno zwarte, tak bardzo mocno przeciśnięte. A tutaj ta konsystencja jest na tyle fajna, że to się naprawdę bardzo szybko rozpływa w buzi. Nie trzeba nic gryźć, nic robić i to jest po prostu wielki, wielki plus tego batonika, dla mnie przynajmniej. Bardzo dobry. Trochę mi za słodko. Więc przejem to owocami, nie syropem, a owocami na tyle, ile będę mógł. Zbliżamy się do końca cukierki. Czerwony, pomarańczowy. Zacznę od czerwonego. Bardzo ciekawa faktura tego cukierka. On wygląda jak swego rodzaju taka landrynka posypana cukrem, jeszcze dookoła, bo to jest nic innego jak cukier. Kreształki cukru widoczne. Mmm, mm, to jest żelek. To jest po prostu żelek z cukrem. Taki, tych, taki bardziej gęstszy. Ha, ha. To są żelki. Nie spodziewałem się. To wyglądało jak po prostu taki cukierek z cukrem. A to są te takie typowe gęste żelki wykończone cukrem. hmm, <śm> Bardzo dobre. Znaczy na tyle dobre, na ile dobre mogą być żelki z cukrem. Bo, mimo wszystko, smakują jak te takie zwykłe żelki z cukrem z jakiegoś, nie wiem, festynu albo coś, mi się przynajmniej to kojarzy czymś takim. No i czuć, że to jest po prostu cukier z cukrem, ale naprawdę bardzo fajna odmiana, nie spodziewałem się. Myślałem, że to są po prostu twarde cukierki, bo kiedy je wziąłem do ręki, one naprawdę wydawały się twarde, ale w buzi od razu się rozpuszczają. Są strasznie słodkie. Zjadłem dwa i już się ponownie przesłodziłem. Teraz jest strasznie słodka, jeśli chodzi o słodkie rzeczy. Ale bardzo fajna, miła odmiana, i miłe zaskoczenie. Myślę, że czas na podsumowanie. Okno zamknięte, lampa, komputer. Zaufajcie mi, że w moim 8-metrowym pokoiku jest teraz milion stopni. Tak więc podsumowanie. Spodziewałem się czegoś więcej, spodziewałem się czegoś lepszego, spodziewałem się zdecydowanie kuchni bardziej, aromatycznie, bardziej aromatycznej, a dostałem chociażby coś takiego jak to danie główne, które moim zdaniem tutaj no jest takim typowym wypełniaczem, nic więcej. To jest makaron z fasolą w sosie, swoim własnym fasolowym kiwie, co to miało być tak do końca. Ani to nie ma smaku, ani nie ma jakiejkolwiek konsystencji. Dopiero kiedy dodałem trochę soli, gdzieś tutaj ten smak się znalazł, ale i tak jest to bardzo, bardzo niski poziom. No to mi akurat nie smakowało. Pyszna, aromatyczna, pożywna. Jest tutaj mnóstwo warzyw. Bardzo rzadko widzi się tak ogromną ilość warzyw. Ona tutaj dosłownie pod sam koniec... Są warzywa. Nieważne ile tutaj łyżek bym wziął, zawsze mam pełną łyżkę warzyw. I to w tej zupie jest pyszne. To jest bardzo dobra, bardzo smakowita. Paprykowo-pomidorowa jakaś tam zupa. To jest bardzo smaczne, bardzo dobre, bardzo aromatyczne. Zdecydowanie brakuje mi tutaj napoju. W całej racji nie ma nic oprócz kawy. Kawy są trzy, trzy saszetki, to jest dosłownie tyle, co nic. Nie mamy tutaj niestety nic innego do wyboru. Albo mamy kawę, albo mamy kawę, albo po prostu wypijmy sobie ciepłą wodę, nic więcej. Szkoda, chciałbym tutaj widzieć jakikolwiek napój, powiedziałbym, albo izotoniczny, bo on ma też troszeczkę taki bardziej mdły smak, pasowałby tutaj do tego wszystkiego, albo jakiś mm, energetyczny, bym powiedział, one są często bardziej kwaskowe. Ponownie, pasowałby tutaj wręcz idealnie, ponieważ to jest bardzo aromatyczne, to jest bardzo aromatyczne, to jest bardzo słodkie, brakuje tutaj czegoś takiego bardziej kwaskowatego i właśnie ja często sobie po prostu sałatkę podjadałem pomiędzy, żeby ten smak, czy to słodkiego, czy czegoś bardzo aromatycznego, czy to czegoś innego, sobie lekko przebić. Brakowało mi tutaj większej różnorodności. Sałatka, ryba i ryba. Moim zdaniem rzeczy fenomenalne, zwłaszcza sałatka. Bardzo fajny wybór, bardzo fajna opcja. Trochę waży, pewnie zbyt dużo kalorii nie daje. Na 100 kilokalorii jest ledwo 66 kilokalorii, to jest bardzo, bardzo mało. Całe razem z syropem ma 225 gramów, czyli to jest bardzo mało kilokalorii, trochę to waży, ale smak tego i to, co ta mała puszka robi w tej racji, czyli można powiedzieć kontruje wszelkie, czy to za słodkie, czy zbyt aromatyczne tutaj takie smaki, to jest po prostu nie do opisania. Morale albo coś, moim zdaniem coś takiego po prostu banan, uśmiech od ucha do ucha. Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem tak bardziej psychologicznie, a nie kalorycznie. To jest bardzo fajny pomysł i to jest bardzo dobre. Makrela, powiedziałbym, że z dodatkiem czegoś również byłoby na wysokim poziomie. Sama w sobie to po prostu makrela, ale ten tuńczyk jest fenomenalny. I dlatego, że tuńczyk oceniłem tak wysoko, zdecydowanie chyba nawet na pierwszym miejscu wśród jakiejkolwiek gryby w puszki, e, którą miałem okazję jeść w jakiejkolwiek reakcji żywnościowej, to właśnie dlatego ta makrela się wydaje trochę niżej, ale ona i tak dalej jest dobra. Krakersy, fajne, dobre, chrupiące, dobrze, fajnie przyprawione, lekko maślane, lekko słone. Okej, okay. bardzo fajna ocena. Czekolada. Typowa tania czekolada, nie dodać, nic ująć. Batonik pozytywnie mnie zaskoczył ze względu na swoją fakturę, również mi bardzo smakował. Tabletki witaminowe to jest bardziej rzecz typowo minerałowa, witaminowa. To nie ma żadnego smaku, to jest trochę bezsmakowe, to jest troszeczkę bardziej takie izotoniczne, bym powiedział. To jest całkowicie bezsmakowe. No, i na samo zakończenie żelki. Miły dodatek, jest to po prostu cukier w cukrze, ale po prostu jakoś mi się Mortko ucieszyła na widok żelków, które ostatni raz chyba jadłem, kiedy byłem na jakimś festynie, kiwie, tak dosłownie kiedy. Smakuje mi to, daje, ma to jakiś swój taki smak, to jest sobie lepsze, bardziej owocowe. To jest powiedziałbym cukier w cukrze z jakimś syropem truskawkowym albo kiwie, co, i nic więcej, ale jest to jakaś miła opcja. No i oczywiście mleko zagęszczone, jak żeby inaczej, to jest sobie ocencie, sami mi smakowało pod każdym względem. Podsumowując, ciekawa racja, powiedziałbym, że tutaj nie ma takiej taniochy, nie ma tutaj możliwie rzeczy, takich najtańszych, najtańszych, najtańszych możliwych ever, może czekolady, czy też tego dania głównego, które no tutaj nie pasuje do całej reszty. Cała reszta trzyma jakiś poziom, nie czy tutaj chemii, czy też tutaj taką można powiedzieć bardziej naturalność w porównaniu do innych racji, oczywiście nie do normalnego jakiegoś tam domowego powiedzmy jedzenia, ale po prostu powiedziałbym, że jest to fajna racja na troszkę wyższym poziomie, ale oczekiwałem czegoś więcej i miło, że tutaj jest tak dużo akcesoriów, jak chociażby wykałaczki, jak chociażby pasta, szczoteczki, Bit bardzo dobry jakościowy, i tak dalej. To są bardzo fajne, miłe dodatki, które powinny się znajdować w racji, jeśli chcemy żołnierzom dać coś więcej niż hamskie Kilokalorie, jak to się robi chociażby w racjach rosyjskich. Przykładowo, tam są po prostu chamskie kilokalorie, czy to wypełnione cukrem, tłuszczem, niczym więcej. Jesteś żołnierzem, jedz 3000 kilokalorii, bądź happy, nic więcej nas nie obchodzi. Tutaj jest trochę inne podejście, jest trochę wyższe, wyższa jakość tych wszystkich dań, są fajnie połączone, nie licząc oczywiście kilku wyjątków. No i jest bardzo miły dodatek pod względem, czy to witamin, czy to wykołaczek, czy to właśnie szczoteczek, aż trzech, nigdy w życiu tyle szczoteczek nie widziałem, czy to właśnie nawet pasty w środku, również tego nigdy w życiu nie widziałem, Fajny pomysł, fajnie zrealizowane. Mogłoby być lepsze, ale spodziewałem się trochę czegoś więcej trochę czegoś lepszego. Ale i tak jest to racja na jakimś tam troszkę powyżej średnim poziomie. Nie najwyższy, nie średni, gdzieś idealnie pomiędzy się klasyfikuje. Nie żałuję w ogóle, że wydam 95 zł. Dla mnie to w tej, w tej cenie jest fajna racja. Znaczy nie polecam w ogóle kupowie w tej cenie takiej racji, chyba że dla celów hobbystycznych, żeby to poznać i tylko takich bo w tej cenie już naprawdę za 100 zł możecie kupić kilka, nie wiem, dwie na przykład bardzo dobre francuskie racje. One zdecydowanie miażdżą te racje pod względem tego, co się tam znajduje, czyli taka, taki stosunek cena do tego, co otrzymujemy. Ale ogólnie mówiąc jestem zadowolony. Gdybym dał 500 zł, pewnie bym tak bardzo zadowolony nie był. Za 100 zł jest to dla mnie bardzo fajna ciekawostka i cieszę się bardzo, że mogę, że mogłem wreszcie po 4 czy 5 latach nagrywania racji żywnościowych pokazać Wam włoską rację żywnościową. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie ten film, bo mi to naprawdę bardzo, bardzo pomaga swoim znajomym na Facebooku, na Instagramie, na Snapchacie, gdziekolwiek. Po prostu udostępniajcie znajomym, jeśli uważacie, że to był fajny film, jeśli uważacie, że oni powinni go obejrzeć, tak więc dziękuję bardzo za wsparcie. Łapka w górę, subskrybujcie kanał, zapraszam na Instagrama, a ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Pa, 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 pa! pa.